D J I R S trzy w wersji mini, czyli nieco mniejsza forma profesjonalnego gimbala, profesjonalnej serii gimbali Ronin, marki właśnie D J I. To jest model, który pojawił się na rynku jakieś mniej więcej około dwa trzy lata temu. Pierwszy raz właśnie pojawił się w wersji mini. Wcześniej na rynku były po prostu D J I Ronin z serii takiej już, e, profesjonalnej, dedykowanej do aparatów, ale takiego normalnego rozmiaru gimbal, też z większym udźwigiem, a właśnie teraz wtedy jakiś czas temu wprowadzili tą wersję mini. Obecnie na rynku już jest wersja czwór-, czwarta, a za niedługo najprawdopodobniej wersja piąta, ponieważ już są w zapowiedziach, czy już nawet chyba miał premierę Ronin piątka w normalnej wersji, czyli w normalnym rozmiarze. To jest wersja mini. To, nad czym się zastanawiałem przed zakupem i moją największą obawą, to było to, czy ta rączka nie będzie za mała, ponieważ mam duże dłonie, więc obawiałem się po prostu tego, że tutaj będę miał problem z chwytem, że gdzieś mi ten gimbal będzie uciekać, gdzieś mi będzie po prostu wypadać z ręki, szczególnie przy nagrywaniu właśnie aparatem, ponieważ można nim też nagrywać, e, przy użyciu smartfona, ale to za chwilę. Ale wszelkie obawy znikły. Korzystam z niego już dobre z półtorej roku i muszę przyznać, że daje radę, sprawdza się przy różnych realizacjach. Jestem bardzo z niego zadowolony pod tym względem, że jest również bardzo mobilny, rozłożysz go i wtedy zyskujesz dość nieduży gimbal względem tych dużych Roninów. Możesz bez problemu go schować do plecaka, tu jeszcze oczywiście możemy złożyć te ramiona. To, co dzisiaj zrobimy, to zrobimy sobie kalibrację, czyli takie szybkie ustawienie tego gimbala i skalibrowanie go z zamontowanym aparatem. Mamy gimbal tak, jakbyśmy go wyjęli z pudełka. Jest on tutaj zamontowany już i rozłożony. Mam aparat Sony Z V E jeden, czyli taka troszkę mniejsza wersja pełnej klatki, aczkolwiek, e, spokojnie jeszcze da radę tutaj ten gimbal udźwignąć nieco większe sprzęty, ponieważ jego udźwig jest, jak się nie mylę, dwa kilogramy. Teraz nie będę tego sprawdzać, to na pewno sobie sprawdzisz w ustawieniach. Jedyne, co robimy, to mocujemy na dole do aparatu tą stopkę, która jest w zestawie z gimbalem, czyli ja już sobie ją tutaj przekręciłem. To, na co musimy zwrócić uwagę, to żeby wykończenie tej stopki tutaj było z przodu, bo ona ma taką właśnie blokadę tutaj, że ma takie zgrubienie, więc to musi być tutaj z przodu przy obiektywie. I to, co musimy zrobić, to po prostu postawić sobie gimbal, rozłożyć nóżki i zamontować aparat na tej płytce. To jest bardzo intuicyjne i proste. Wkładamy po prostu w te szyny i słyszymy taki charakterystyczny klik. To oznacza, że już zadziałała blokada, która chroni nas przed tym, żeby nam aparat nie wypadł, nawet jeżeli ta główna blokada będzie otwarta. Dosuwamy sobie do końca i blokujemy tutaj tą dźwignią, żeby umieścić sztywno aparat. Cały ten tutorial krótki jest dla osób, które pierwszy raz mają do czynienia z kalibracją i z ustawieniem gimbala, dlatego tłumaczę wszystko krok po kroku i dokładnie i powoli, tak żebyś wiedział po prostu, jak to zrobić, a jak już to zrobisz kilka razy, to będzie szło to bardzo sprawnie i szybko. Mamy już zamontowany i zablokowany nasz aparat. Wszystkie blokady na gimbalu również są zablokowane, tak? On nam nigdzie tutaj się nie wygina i w żaden sposób nie pracuje. Zaczynamy sobie od tej górnej pozycji, czyli zwalniamy tutaj tą blokadę górną i w tym momencie, no nawet, nawet jest w miarę stabilnie aparat. Nie przekręca nam się ani na przód, ani na tył. Może być taka sytuacja, że będzie na przykład tutaj, jak go odblokujesz, ustawiony bardziej do przodu i wtedy po zwolnieniu blokady może nam uciekać. To jest to całkowicie normalne i zrozumiałe. Tutaj akurat nie był mniej więcej wyśrodkowany. Więc teraz to, co musisz zrobić, jeżeli ten aparat ucieka Ci do przodu lub do tyłu, zwalniamy tutaj tą górną dźwignię i musimy ustawić cały ten korpus tutaj tak, żeby po prostu mniej więcej wyśrodkować i wyważyć, żeby nam nie uciekał aparat ani do tyłu, ani do przodu. Jak widzisz, udało się to zrobić dość szybko, więc jest teraz tutaj wszystko na prosto. Zamykamy sobie tą blokadę górną, starając się nie ruszyć tymi ustawieniami. I to już mamy. I tutaj nam aparat dobrze siedzi, dobrze jest wyregulowany. Kolejną pozycją, którą musimy sprawdzić, to teraz przekręcić aparat do pozycji pionowej. Powinno być tak, żeby on w tej pionowej pozycji został. Jak widać, leci bardzo naprzód, ciągnie go tutaj ten obiektyw do przodu, co oznacza, że nie do końca jest coś dobrze ustawione, więc musimy sobie przejść do drugiego kroku w tej pozycji, czyli teraz wyregulować tą dolną blaszką. Ona jest, jak widzisz, całkiem na dole, dlatego ten środek ciężkości leci do przodu. Odblokowujemy sobie to i teraz do góry podnosimy, w naszym przypadku do góry podnosimy cały korpus. Jak widzisz, za dużo, bo leci teraz na plecy. Jakbyśmy mieli taką sytuację, no to adekwatnie zjeżdżamy nim na dół. To są delikatne ruchy na wyczucie, na czuja. Musisz to zrobić tak, żeby po prostu złapać ten środek ciężkości i sam to wyczujesz, w którym to jest momencie. Czasami zajmuje to chwilę dłużej, czasami zajmuje to krótko. Już nam się to udało zrobić, jak widzisz. Zamykam sobie tą blokadę, żeby nic tutaj nie przestawić. I teraz mamy taką sytuację, że powinien on nam się utrzymywać zarówno w tej pozycji, jak i w tej pozycji. To oznacza, że gimbal jest dobrze skalibrowany. Mamy górę zrobioną, zamykamy sobie i blokujemy. Następna pozycja, która nas interesuje, to teraz ten silnik, ten przegub i zwalniamy sobie w związku z tym blokadę, którą mamy tutaj na tym właśnie miejscu. Trzymam sobie prawą ręką na wszelki wypadek, bo nie wiem, w którą stronę przeciąży mi aparat i nie chciałbym, żeby jakoś tak bardzo o, poleciał, tak jak teraz. I już wiem, że w tą pozycję mi ściąga w lewą stronę, więc będę musiał odblokować tą blokadę i przesunąć go całego w prawo, żeby też złapał ten środek i równowagę Po prostu, żeby się nie przekręcał na żadną ze stron. Jeszcze trochę. Jak widzisz, to są takie małe ruchy. O, udało się. Jest stabilnie. Zamknę sobie i teraz jeszcze raz sprawdzę już na zamkniętej pozycji, żeby mi nie uciekło znowu. No i mamy to i generalnie stoi, nic się nie dzieje, więc jest bardzo dobrze. Blokujemy. I teraz pozostaje nam ostatnia pozycja, czyli ten dół tutaj. To na pierwszy rzut oka, jeżeli to odblokujesz, to z tym się nic nie dzieje. To jest po prostu, wydaje się być wszystko ok i jest normalnie. Jednak wymaga to też regulacji, ponieważ jeżeli byś to tak zostawił, to są duże szanse na to, że jednak gimbal będzie natrafiać w tym miejscu, w tym silniku na różne przeciążenia. Musimy sprawdzić, czy wszystko jest ok. To się sprawdza na tej zasadzie, że weź sobie gimbal do góry i teraz odwróć ten gimbal tak, żebyś miał wyświetlacz z prawej strony. Tak? Z prawej strony mamy wyświetlacz. Ja robię to zazwyczaj tak, że trzymam sobie tutaj palcem to ramię, żeby mi nie uciekł aparat na dół i musisz odblokować dolną blokadę. Nie zawsze jest to takie proste w tej pozycji, ale udało się. No i widzę, że mi ciągnie bardzo do przodu. Musi być tak ustawione, żeby nie uciekał on na żadną ze stron, czyli żeby nie uciekał ani do przodu, ani do tyłu. W tym momencie muszę sobie odblokować tą blokadę i wysunąć gimbal w takim razie do tyłu, żeby tą pozycję dobrze określić i dobrze wyważyć. Jeszcze trochę. Ok, jeszcze troszeczkę, bo minimalnie jeszcze ciągnie. Jeszcze troszkę. Dobra. No i mamy to. Już nam, już nam do przodu nie ucieka. Jest stabilny, w związku z tym mogę teraz zablokować blokadę. Staram się to tak zrobić, żeby nie uciekło nam, żeby nam nie uciekł po prostu w, z powrotem w jakąś inną pozycję. Jeszcze raz sprawdzę, czy, czy nie ruszyłem tą blokadą przypadkiem, to, tym ramieniem. Ok, dobra, mamy, jest zablokowane. No i mamy to. Normalnie jak już to zrobisz kilka razy, tak jak wspomniałem, to będzie szło to bardzo płynnie i dużo szybciej. Ja też to robię teraz powoli, żeby Ci wszystko wytłumaczyć, ale zazwyczaj idzie mi to też również już teraz dużo sprawniej. Mamy poblokowane wszystkie blokady. Teoretycznie mamy wszystko skalibrowane i ustawione. Bardziej ustawione niż skalibrowane, ponieważ skalibrować to będzie, kalibrować będziemy za chwilę. Teraz musimy sobie zrobić, dobrze jest zrobić taki test w aplikacji D J I Ronin, żeby sobie na podstawie tego testu stwierdzić, czy wszystkie silniki i parametry są ok. Tam dostaniesz wszystkie wskazówki i taki werdykt po tym teście. Zróbmy sobie test. Najpierw uruchomię sobie aplikację D J I Ronin. Ok, teraz odblokowuję silniczki, uruchamiam gimbal. On mi się automatycznie połączył z aplikacją, ponieważ jest z nią sparowany. Szukam sobie pozycji balance test. Nim wykonam balance test, muszę delikatnie O, momencik, coś tu jeszcze jest zablokowane. Dobra, zaświeciło mi się od razu tutaj na ekranie silniczek ten, który powinien być zielony, zaświecił mi się na czerwono, co od razu mi zasygnalizowało, że któryś z ramion, któryś z ramion jest zablokowane. I faktycznie tak było, jak widziałeś. Dobra, teraz sobie przechylamy. Tutaj jest napisane pod kątem piętnastu stopni, że wystarczy to zrobić, więc ja sobie mniej więcej, może nawet troszkę więcej przechylam i daję rozpoczęcie testu. Gimbal teraz sam sobie sprawdza wszystkie położenia. Zaraz po pełnym przeglądzie ruchów będziemy mieli werdykt. Takie oczekiwanie, czy wszystko jest dobrze ustawione. Oczywiście nieraz miałem ząg, że jednak nie było. Excellent. Wszystkie pozycje mamy jako excellent, co oznacza, że dobrze go ustawiliśmy. Ja przy pierwszym takim ustawianiu i kalibrowaniu gimbala z, z jeszcze z serii S C, Ronin S C zdaje się to był, jak nie mylę, troszeczkę wcześniejsze gimbale, no spędziłem dwie godziny, nim w ogóle doszedłem do tego co i jak, razem z instrukcją. Potem zajmuje Ci to dosłownie kilka minut albo nawet kilkadziesiąt sekund, więc, więc tu jest ta różnica, więc jeżeli Tobie to na początku sprawia dużo problemu i dużo czasu zajmuje, nie przejmuj się, to jest normalne. <laughs> Dobrze, mamy gimbal ustawiony. Teraz to, co dobrze jest zrobić jeszcze na koniec, to zrobić kalibrację gimbala, żeby sobie sprawdził wszystkie silniki, wszystko sobie poustawiał tak, jak to ma być fabrycznie ustawione. Tutaj w ustawieniach ta funkcja nazywa się Gimbal Auto Check, czyli automatyczne sprawdzanie gimbala. Gimbal Auto Check, tutaj trzeba potwierdzić confirm i musimy poczekać, ponieważ teraz właśnie zaczyna się ten proces. Tutaj na wyświetlaczu widać to, w jaki sposób gimbal pracuje i w jaki sposób postępuje procentowo ta cała kalibracja. To jak pracuje, to zresztą widać, a bardziej chodzi o to, że jest tutaj wskazanie po prostu procentowe. Już jesteśmy w połowie, jest pięćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent. Jak widzisz, gimbal automatycznie wszystko sobie sprawdza, każdą pozycję i poprawia swoje parametry. Nie musisz tego robić za każdym razem. Warto to zrobić raz na jakiś czas, ale warto też właśnie o tym pamiętać, żeby jednak to od czasu do czasu robić. Wszystko jest ok, mamy zieloną strzałkę. To, co dodatkowo jeszcze możesz zrobić i też warto zrobić od czasu do czasu, to jest automatyczna kalibracja poprzez aplikację. Tutaj w zakładce parametry silnika, Motor Parameters. Jak sobie wejdziesz na to, to tutaj jest taka pozycja jak Auto Tune, czyli takie automatyczne strojenie.
I tutaj jak sobie ustawimy i przygotujemy już aplikację do uruchomienia tego, warto właśnie gimbala przytrzymać, ponieważ na tym etapie wpadnie on w pewne takie wibracje podczas tego strojenia, dlatego warto go delikatnie docisnąć, żeby po prostu nie zaczął on nam podskakiwać i przez to być może błędne dostać informacje, które nie do końca go właśnie tak skalibrują, jak powinien być skalibrowany, więc warto sobie delikatnie go przytrzymać i uruchomić Autotune. Reszta dzieje się sama, klikamy OK i jak widzisz, gimbal wpada w takie wibracje, gdzie sobie testuje właśnie swoje ustawienia. Zawsze to wygląda dość, dość ciekawie, jak on wpada właśnie w takie wibracje, ale jest to całkowicie normalne. Wydaje też dziwne dźwięki z siebie. No i ta kalibracja jest bardzo szybka, już jest gotowa, więc mamy potwierdzenie, że wszystko jest ok. W tym momencie mamy gimbal gotowy do pracy. Pozostaje nam wybór trybów pracy, ustawienia prędkości joysticka, ustawienia prędkości działania poszczególnych parametrów, poszczególnych programów, które sobie wybierzemy do nagrywania i możemy spokojnie przystąpić do kreatywnych ujęć i do zabawy z rejestrowaniem obrazu. To, co wyróżnia ten gimbal od jego poprzedników, od poprzednich Roninów, to to, że po raz pierwszy mamy możliwość montażu pionowego aparatu, czyli jest to ukłon w stronę treści pionowych, jakże popularnych już w ostatnich latach w social mediach. Dlatego też sobie dzisiaj wykonamy taką kalibrację pod kątem właśnie tą, tego ustawienia pionowego. I jeszcze warto wspomnieć o tym, że ten gimbal również nadaje się do tego, aby nagrywać smartfonem przy użyciu tego gimbala. Jeżeli mamy smartfon, do którego chcielibyśmy dokoptować jakieś dodatkowe rzeczy, na przykład zewnętrzny dysk, mikrofon, być może jakiś obiektyw zewnętrzny, plus jeszcze dodatkowo oświetlenie, no to ten gimbal zdecydowanie się do tego nadaje bardziej niż jakikolwiek inny gimbal do smartfona, który ma znacznie mniejszy udźwig i znacznie ograniczone bardziej możliwości montażu jakichś dodatkowych elementów. Tutaj, aby wykonać nagrania przy użyciu telefonu, musimy wykorzystać do telefonu specjalną klatkę. Pokażę Ci, jak to wygląda w, na przykładzie klatki, którą ja posiadam do iPhone'a piętnaście Pro. Teraz tego telefonu do niej nie wsadzam, ponieważ właśnie iPhone'em piętnaście Pro nagrywam, ponieważ chciałem pokazać Ci, jak wygląda kalibracja gimbala przy użyciu z, z, z użyciem aparatu, a jeden aparat mam tylko, więc w związku z tym całe nagranie właśnie jest wykonywane teraz z iPhone'a. Normalnie wsadzam go do tej klatki i możemy sobie go wtedy zamontować tą płytką, którą mamy w aparacie Tak samo do gimbala, z tym, że płytkę przekładamy po prostu i wkręcamy w specjalną klatkę dedykowaną do iPhone'a piętnaście Pro. Montujemy sobie całość tutaj w tym miejscu i tak samo jak wcześniej kalibrujemy w taki sam sposób. Możemy również wykorzystać do tych ustawień format pionowy, w ten sposób montując tutaj do płytki właśnie telefon. Aczkolwiek w przypadku telefonu, przez to, że jest on dość długi i tutaj ten ciężar będzie nam się dość dziwnie zachowywał, lepiej jest jednak skorzystać z tego ustawienia, gdzie przekładamy klamrę, tak jak w przypadku aparatu, co sobie właśnie teraz zrobimy. Żeby dokonać tego pionowego montażu, to co robimy najpierw? Zdejmujemy sobie tą płytkę naszą główną z tego tutaj ramienia, czyli odblokowujemy tym razem czerwony, czerwoną blokadę. Musimy sobie zdjąć płytkę. Ona tak jak aparat też jest zamontowany i jest zablokowany, żeby nie wypadł, tak samo ta płytka jest zablokowana przed wypadnięciem tutaj w bok. Zwalniamy sobie ją tą blokadą i wyciągamy ją w ogóle i na chwilkę odkładamy. Teraz zdejmujemy całkowicie to dolne ramię. Tutaj, żeby je zdjąć, musimy um, skorzystać z, a, z tego miejsca i z tej blokady tutaj, żeby ją docisnąć i w ten sposób zwolnić um, po prostu nam też możliwość wyciągnięcia tego, bo tu jest taki malutki właśnie wystający, nie wiem jak to nazwać, nit, czy taki, czy taki po prostu taka, taka blaszka, taka tulejka, która blokuje nam również to ramię przed tym, żeby nam nie spadło całe ze sprzętem, jeżeli mielibyśmy zwolnioną blokadę. Są to wszystko takie ograniczenia zabezpieczające i bardzo dobrze, że są. To sobie odkładamy, nie będzie nam potrzebne. Tą płytkę musimy sobie wsadzić w tą część pionową. I teraz wsadzamy ją tym czerwonym, tą czerwoną blokadą do, do, od góry, tak żebyśmy mogli wprowadzić aparat zgodnie z naszym oznaczeniem, czyli wsadzamy aparat tak samo jak w przypadku poziomym od przodu, tak samo chcemy wsadzić aparat z tej strony również od przodu, więc łatwo jest to zapamiętać, że po prostu musimy w ten sposób tą płytkę nasadzić na te górne szyny tutaj. Jest to dość proste, cyk, już mamy, zamykamy i mamy tak na dobrą sprawę zamontowaną płytkę. To jest cała filozofia. Teraz montujemy nasz sprzęt w postaci pionowej. Wsadzamy, blokujemy i tak samo jak w poprzednim razie, tak i w tym odblokowujemy najpierw sobie górną blokadę. Tutaj mamy wyważone prawie idealnie, jak widać. Różnica będzie w tym zakresie pionowym i teraz, żeby wykonać tą regulację, to sposób na to jest taki, aby zwolnić blokadę czerwoną, czyli tą, którą zwalniamy tylko w momencie, kiedy chcemy zdjąć płytkę. Tutaj ona działa jako nasza blokada, która umożliwi nam poruszanie tym aparatem góra-dół. Więc teraz ustawiamy sobie go do pozycji pionowej, przytrzymujemy ręką i całą tą blaszką, którą nasadziliśmy, regulujemy w ten sposób, żeby uzyskać tą część, tą równowagę taką pionową. Troszkę za dużo, musimy cofnąć. Ok, mamy to, blokuję blaszkę.
I tutaj jest bardzo często wymagana jeszcze ta korekcja dalej pozioma, ponieważ to się delikatnie rozregulowuje w momencie, kiedy zaczynamy właśnie manewrować tą płytką pionową, więc ja sobie tu zawsze troszeczkę to poprawiam, koryguję. Jeszcze raz sprawdzam pion i jest ok. Mamy to, minimalnie nam ucieka, ale jest ok. Blokuję. No i teraz, tak jak w poprzednim razie, również ta część, te ramię, tu jak sobie odblokuję, to zdecydowanie widzę już, że ciągnie mi ten aparat w prawo. Wiem, że muszę przesunąć całość w takim razie w lewo, żeby złapać ten środek ciężkości. Im więcej rzeczy na aparacie, czy tam wiesz, większy obiektyw, cięższy obiektyw, czy jakiś dodatkowy mikrofon, czy nawet zaślepka na obiektywie, to będzie miało znaczenie, dlatego warto tą kalibrację wykonywać bez zaślepki i z przypiętymi akcesoriami, które chcesz ewentualnie wykorzystać. Jak myślisz o tym, żeby przyczepić odbiornik mikrofonu, to warto to zrobić przed tą całą kalibracją, przed ustawieniem, prawda? Bo jak dołożysz coś, no to zmienisz jego ciężar i w tym momencie wszystko się rozreguluje. Mamy też to ustawione i zobaczmy sobie, jak to wygląda w przypadku naszej pozycji tej ostatniej. Znowu wyświetlaczem w prawo, zwalniam sobie blokadę. Tu jest prawie, że, prawie, że dobrze. No minimalnie, minimalnie musiałbym do przodu przesunąć, żeby, żeby było dobrze całkowicie, nie? O, i teraz jest ok. Trzyma się, więc już mogę swobodnie sobie ustawić, pozwalniać blokady, tym razem wszystkie. OK, uruchamiam gimbal. Wykonajmy sobie jeszcze raz ten balance test. Przechylam gimbala, jest uruchomiony. OK, włączamy. Balance test jest w toku. Zobaczymy zaraz, czy mamy dobrze wszystko ustawione. Zaraz nam to wyjdzie tutaj w werdykcie. I już mamy to. Jest wszystko excellent, tak jak w poprzednim razie, więc jest dobrze ustawiony i dobrze skalibrowany. I tak jak wspomniałem, możemy sobie podmienić aparat na telefon. W tym przypadku musielibyśmy przełożyć znowu tą naszą płytkę, która znajduje się pod aparatem, wkręcając ją w bok klatki i całą klatkę umieszczając na gimbalu w ten sposób. To już tyle, jeżeli chodzi o ustawienia i kalibrację gimbala D J I R S trzy Mini. Tak wygląda w ustawieniu pionowym. Bardzo praktyczny, bardzo funkcjonalny i solidny gimbal. Jeżeli zastanawiasz się nad czymś, co mogłoby Ci posłużyć do trochę mniejszych aparatów, jak i również do telefonu, jest to fajny wybór i obecnie na rynku dostępny w całkiem rozsądnych pieniądzach. Jeżeli szukasz gimbala, który będzie gimbalem Takim tuż przed tą profesjonalną półką dużych gimbali, to myślę, że jest to bardzo dobry wybór i właściwie jeden chyba z takich nielicznych na rynku, jeżeli chodzi o ten rozmiar i o te parametry, i o te możliwości. Mam nadzieję, że ten krótki przewodnik, krótki tutorial jest dla Ciebie przydatny, że ułatwi Ci te pierwsze kroki z gimbalem D J I z serii Ronin. Dzięki za oglądanie, a my widzimy się w następnym odcinku.